Yo, siemanko widzowie, witam was na kanale Rixit, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w LEGO Fortnite. Zrobimy sobie taki swój świat i będziemy na nim grali tak. O. Także jeśli byście chcieli więcej odcinków z LEGO Fortnite, to możecie zostawić łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. I możecie też napisać w komentarzu chcę więcej. I wtedy będę wiedział, że po prostu takie odcinki z LEGO Fortnite wam się podobają i może być ich więcej na kanale. Okej, i jestem już na świecie, ale tu jest tej bombowe barwy. No, sorki, ale ja chcę mieć swoje. O. Ten wilk mnie bije. O. Zostaw mnie. A. Co ja mu zrobiłem? O, co to jest? Chodź tu. Ła. Dobra, może coś będzie tutaj. O. Patyk, kość. O, i drewno dużo. Wow! Dobra. Muszę znaleźć szybko coś, żeby się uratować. Okej, raczej otwieranie drzwi mi nie pomoże. O, dobrze, świnka. Dawaj go, dajcie go, świnki. Bijemy go. Uciekaj. Zły. Ty też? Papa. Pyk. Co jest? Wow. Jak ja sobie tutaj gonię, to możesz szybko zostawić łapeczkę w górę i subika, bo staram się dobić do końca wakacji 100 subów. A nie powiem, przydałoby mi się to, bo pomoże mi to bardzo w rozwoju, także klikaj szybko tam subika na dole i łapencję w górę. Ciach. Ciach. Okej, i mogę zrobić sobie prostą chatkę, ale wolałbym chyba najpierw to... No, dobra. To może tą prostą chatkę w sumie bym sobie zrobił. I to będzie takie... Albo jak ja bym potrzebował mieć zadaszenie, to pod tym bym sobie to dał. O, tutaj na przykład gdzieś. O, tak. Pyk. I mogę teraz skraftować pochodnie, tak? Mogę. I będę miał swoją... Ognisko będę miał, właśnie. Ognisko. To będzie najważniejsze. Bo jak mi będzie zimno, to będę mógł sobie... O. Okej, to teraz to. O, i ognisko Postawimy gdzieś. Może tutaj, o, tu będzie takie centrum mini. I teraz tą prostą chatkę bym zrobił, tylko na co ona by była? Nie wiem, nie wiem. O, ale kilof. Kilof by było spoko. I potem będę zrobić sobie siekierkę. Także zrobię sobie kilof. Ale chwila, chwila, co ja tu w ogóle robię? Moim celem jest zrobienie jak największego królestwa w LEGO Fortnite w około, nie wiem, 100 czy tam 10 dni to się jeszcze zobaczy. Ale uwierzcie mi, będzie grubo, także oglądajcie z niego odcinki do końca. Dobra. To dam sobie tutaj, o. Okej, po chwili już jest zbudowane, także no spoko. Mogę zaraz sobie coś jeszcze zbudować? Nie mogę. Muszę rynek zbudować, dobra, czyli chyba to. O, i zaczęło padać, to mogę się na przykład schować, albo w sumie mogę schodzić sobie z pochodnią. Okej, mogę zbudować. O. Za blisko innego obozu, czyli nie mogę tutaj? Nie, czyli muszę... O, dobra, tutaj mogę. To będzie zamek, taki o, żółty, jak banan. O, i mam już jakieś ulepszenie dostępne, tam w rogu mi się wyświetla. Muszę nazbierać drewno, no to sobie nazbieram. Spoko. To będzie taki domek na jakieś takie rzeczy zbędne. Albo może ten niezbędny nawet. I skończone. Super, mogę tutaj sobie mieć jakieś rzeczy takie. Fajnie, tylko kurczę, nie wiem, czy robić to ulepszenie na razie, czy... No, mogę zrobić... O! Rika, ona chcesz dołączyć do wioski, to mogę cię zaprosić. Tylko nie wiem jak. I ulepszamy wioskę. O, dostałem jakąś chatkę. O, potrzebuje ona łóżka, żeby zamieszkać w wiosce. To może w jakichś mebelkach? O, a co to jest? Nie wiem, ale tu jest takie zwykłe łóżko, także potrzebuję 10 drewna. Także mogę jej dać tutaj. O.
To jest moje, to sobie dam swoje tutaj. O. Ale zrobię też to drugie dla niej, żeby ona sobie tu mogła. Albo wiem gdzie. Tu jej dam. O, kolejny poziom wbity. Spoko. Okej, chodź. Możesz zamieszkać w mojej wiosce. O, okej, mamy mieszkańca wioski. Super. Jakieś zadania mi się teraz robią. O, i dzień. Superancko, także już pierwszy dzień za nami. I w pierwszy dzień udało nam się zdobyć podwójną chatkę, moje łóżeczko z prostą chatką, ognisko, swoją wioskę. Tutaj mamy jeszcze łóżeczko dla tej pani. I tutaj stół rzemieślniczy. Także tyle zyskaliśmy w jeden dzień. I co, lecimy teraz, będzie chyba dzień drugi. Okej, i w dniu drugim mam plan, żeby ten stół rzemieślniczy przenieść tam, to sobie to już zrobię. Pyk. Jeszcze mi się tam zmieści pochodnia, o to super. Tak z tyłu tutaj, o. I co by tu jeszcze dać? Nie wiem, mogę coś nowego zbudować? Mogę schody zbudować. O, albo szopę. Szopę by było super. Tylko co ja potrzebuję? 32 drewna tak ogólnie. No to sobie nazbieramy. Skończone. Kłodowa szopa. To może być mój domek. Fajnie, podoba mi się bardzo. Także sobie tylko taką pochodnię. O. Tu i może tutaj. O, pięknie. Tylko mi brakuje takiej, żebym nosił przy sobie, ale to zaraz sobie ogarnę. Szybko sobie przeniosę łóżko. Tylko to może tym. Okej. Łóżeczko. Ile chcę zrobić? Szybko. Okej, i łóżko mogłaby być tutaj. Może jakieś takie biurko. O, deski potrzebuję. Tartak potrzebuję. O, tartak sobie zrobię. I chciałbym zrobić zamiast tego stoliczka to jakby taką stodołę czy coś, co tam widzieliśmy przed chwilą. Okej, parę desek. Tak z 10. O. A ile trzeba na tą stodołę? No 10 desek. Ale to jest wielkie w ogóle. To jest jak kurnik, bym powiedział bardziej. Albo taka buda dla pieska? Nie wiem, ale dodali tyle rzeczy, że ja się nie odnajduję. Okej. Co tu mogę zrobić?
Okej, czyli muszę dać jakiemuś zwierzątku przysmak i oni... To będzie jakby taki domek. A nie, tam jest jakiś przysmak dla zwierząt mi się pokazał. Nie wiem, czy to jest jakieś jedzenie, czy coś. To jest w ogóle... Co to? Stop! Jeszcze nie zostawiłeś subika? Zrób to szybko teraz, bo dobijamy 100 subów do końca wakacji. To będzie brama do mojego królestwa. Taka wielka. Może tutaj byłoby wejście. O no. Spoko by było. A to zrobię. Ukończone. Mamy już bramę do naszego mieszkania, czy tam mieszkania. Do naszego królestwa mamy bramę. Proszę bardzo, można sobie otworzyć drzwi. Są otwarte, zapraszamy, zapraszamy. O, tutaj to drzewo rośnie. Ty, to jak ono urośnie, to muszę je ściąć. Fajnie, bo będę miał taki dostęp do drewna. No i pięknie. Także w dniu drugim mamy bramę, tartak, mój domek i jakiś domek dla zwierzątka, taką stodołę. Także co widzowie, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Fortnite. Pa, pa!